Siemano, witajcie, zagram dzisiaj sobie w FIFA Ultimate Team o mistrzostwo pierwszej ligi. Troszkę ostatnio grałem, nawet więcej niż troszkę. sześćdziesiąt meczy około, może więcej. Dobra, gramy. No, mamy przeciwnika, więc jedziemy. No, będzie trudno. Eden Hazard, Costa, Angel Di Maria, Ramirez, Vincent Kompany i ktoś tam jeszcze.
Jeśli uda im się pokonać rywali, będą już mogli świętować mistrzowski tytuł.
Dobra, gramy. O ty!
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Diego Costa.
Eee! O, to, to, to coś tu zepsułem.
Piłka opuściła boisko i rozpocznie bramka.
Ale dla niego był faul, nie wiem za co. To jest po prostu śmieszne.
Alexis Sanchez.
O to ci nie spodziewał. O!
Uderzenie.
Dobrze zablokował.
Remi. Przy piłce Kompany.
Jaka menda.
A teraz Sanchez. Diego Costa. Remi. Ależ walczą o piłkę. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Kurde, prawie.
Kolo Touré teraz. Zabaleta.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Zdecydował się na strzał.
Dobre.
Dośrodkowuje. Bramkarz piąstkuje, spójrzmy. Remi. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Sanchez. A teraz Cahill. Di Maria. Yaya Touré. Ładnie wymieniają podania. Diego Costa. Szkoda, mogło być groźnie. Czy to wykorzysta?
No! Tak jest!
Strzela!
jeden zero!
Strzał bramkarza! Ta bramka daje im prowadzenie i tytuł mistrzowski, ale spokojnie.
Diego Costa. Tak jest, sorry, że tak nic nie gadałem, ale tutaj się nic ciekawego nie działo, ale tu piękne podanie do, do Diego Costy, jeden do zera.
Do końca meczu jeszcze dużo minut i nic nie jest jeszcze stracone. No brawo, w powtórce widać, jak
Świetny strzał i wielkie brawa za tę akcję.
Pięknie. Dobra, gramy, gramy, gramy. On tu myśli, że on tu popędzi.
robi się niebezpiecznie.
Ależ dał się ograć.
Próbował nawet udanie, ale nie opanował.
Tam karnego nie było? Tak jest.
Diego Costa. Wymiana podań między dwójką graczy. Remi.
O, ale wymiana! Ajajaj, tutaj niewiele zabrakło. Ajajaj.
Jesus Navas. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu.
Ale tu był fart.
Ta drużyna świetnie się rozumie. Wspaniała seria podań.
O, ale, ale go, ale go puścił!
Diego Costa znalazł się na czystej pozycji.
A kurde, niewiele.
No i mają rzut rożny.
Rożny. Ale dobrze tam Diego Costa. Kurde, nie Felipe Luisem.
Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował.
Dobra. Pią...
Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu.
Out.
Diego Costa. Znakomicie ze skrzydła.
Remi!
Remi odbił piłkę.
O, ale piznął!
Wspaniałe podanie.
Jest! Ja, słupek! A, wybili. Ale cisnę, cisnę go.
Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny.
Bardzo dobrze idzie.
No! Ale się piznę Ramseyem! Aj, kurde.
A i niewiele brakowało.
Dobrze, dobrze. Jest prowadzenie, to się liczy. A i tu myślałem, że to wyprzedzę.
Diego Costa.
Aj, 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 tu wiele...
Hazard.
No ja już tam powoli zbieram na Hazarda i mam nadzieję, że niedługo uzbieram na niego.
Yaya Touré. Ach, już wydawało się, że upadnie, ale dobrze.
No tutaj, tutaj...
Jest szansa. No, będzie gol!
Ło, dobrze.
Jak on mógł tego nie wykorzystać? Mógł być już remis.
Trzeba popatrzeć, gdzie by tu... Tutaj taką lekką piłeczkę zagramy. A to trochę nie do tego.
Hazard. Wysokie podanie skierowane do Sancheza. Oddaje piłkę koledze. Yaya Touré.
Eee, no bez przesady, panie sędzio. Aj, aj, aj.
Alexis Sanchez. Blisko już do bramki.
Dobrze. Ale mi tu przecięli. Dobrze zablokował.
Był naprawdę blisko, gdyby nie spalony.
Spalony. Tutaj rura, tutaj trochę na tego. Na tego zawodnika.
Dobrze, przebił się.
Ale tu ten pan jedzie.
Fantastyczna sytuacja. Uderzenie w stronę.
O, ale dziura!
Proszę Państwa!
Ale dziurę wsadził!
Tylko jakiś kataklizm, tornado mogłoby dzisiaj pozbawić kibiców radości z okazji awansu ich drużyny, ale nie zniechęcajmy, zostało jeszcze trochę czasu.
Loic Remy! Ale wsadził dziurę! De Gea! De, do De Gea. Zobacz, De Gea? De Gea?
Nie wiem, czy cokolwiek jest w stanie ich tutaj zatrzymać.
O, De Gea!
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego.
Uuu, uuu, o, ale torba! Uhuhu. Aż jeszcze raz muszę zobaczyć. Uuu, ale torbę wpuścił. Oj, oj, oj. Co tam się z tym bramkarzem stało, że taką torbę wpuścił?
Hazard.
No i dwa zero. No na razie wynik jest piękny. Pięknie go wyczyścił. A on mnie tu trochę... A to nie w tą stronę trochę.
Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Spalony. Ol przyjebałby, nie obroniłby tego. Ale spalony i bramki nie będzie. Trochę, znowu, troszkę za lekko.
Di Maria.
Pięknie.
Sędzia kończy pierwszą połowę dwa do zera.
Do przerwy prowadzę. Dałem trzy strzały, strzeliłem dwa gole. Posiadanie piłki porówno. W strzałach on więcej. A ja mam dwa gole.
Rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut.
Będzie strzelał? Obronił, nie złapał, piłka w grze.
Dobrze. A, ale tam pojechał na nartach.
A teraz Sanchez. Wysokie podanie skierowane. Dobrze, wbiega na wolne pole.
Aj.
Zobaczymy, czy uda mu się ten wślizg.
Teraz dobrze.
Diego Costa.
Oj, za szybko.
Yaya Touré.
Się pospieszyłem, ale teraz troszkę zwolnimy tą grę.
Remi.
A mi tu przejął, ale dobrze, jest rzut wolny.
Sędzia poleca akcję i popatrz.
Mamy czas, żeby się ustawić. Tutaj szybko.
Jesus Navas.
Ale tam ciasno jest. Rzutka tam Koleman czyści.
Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Sanchez.
A tu powrót.
Diego Costa. Chwila niepewności, czy ten faul zakończy się tylko rzutem wolnym?
Dobrze, sfaulować. Wrócić. Oni już grają.
Szybko wykonany rzut wolny. Czy to wykorzysta?
O, tutaj bramka, no.
Zdobywają bramkę.
Tak myślałem właśnie. No tutaj troszkę przespałem ten moment, ale to nadrobimy zaraz. Mam nadzieję.
Wspaniałe umiejętności tego zawodnika.
No tutaj...
Przepiękny strzał.
Tutaj się zgubiłem po drodze.
To uderzenie wcale nie należało do najłatwiejszych.
Mój bramkarz też cudnie nie obronił.
Szybko opanował piłkę, zrobił sobie miejsce, rozejrzał się i następnie z zimną krwią pokonał bramkarza.
Dobra, nic się nie dzieje. No tutaj źle podał.
Piękna bramka.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala.
A message for Cara Sargent. Your uncle is looking for you. Please contact the nearest steward.
No jakby tutaj przeszło, byłoby ładnie.
Touré.
O, tu w całą stronę.
Diego Costa.
O, co się przedostał, ale tu trzeba trochę podryblować i wrzucić.
Dośrodkował! To dośrodkowanie trafia do obrońcy.
Oto ci niespodzianka. Nie sądziłem, że to zgubi.
Mimo że próbują mu zabrać, cały czas utrzymuje się przy piłce. Remi.
To dziad.
A teraz Sanchez. Ładna dwójkowa wymiana piłek.
No i ładnie. O, i teraz kontrą jedziemy.
Remi.
Ale miałeś zagrać, o tak, właśnie.
Ramsey. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Di Maria. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja.
Spalony. Tak jest.
Uch, szkoda.
Spalony.
Za szybko chciał ruszyć do tego podania.
Jest blisko mistrzostwa, więc...
Spalony.
Mam nadzieję, że to do końca to dogramy.
Remi. No, znakomicie to wykorzysta.
A i raczej dogramy. Tak jest, dogramy.
Uderza.
trzy jeden.
Piękny gol.
Tak, pięknie tam na zamach wziął zawodnika i już z bramkarzem nie miał problemów, żeby go pokonać.
No i co tutaj powiedzieć?
Tak, tutaj pięknie.
No jest tyle pięknych zawodów na P.
No już Costa nie miał problemu.
Brukarz, bombardier.
Brygadzista. O, niekoniecznie bramkarz.
Niekoniecznie. Idealnie przymierzył w dolny róg bramki.
Jesus Navas.
Jesus zawias.
Ramsey.
A jakby to przeszło?
Di Maria. Alexis Sanchez. Dobra wymiana podań. Sanchez. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu.
Dobrze, nasza.
Jesus Navas. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Diego Costa pospieszył się z tym wyjściem.
Spalony. I pięknie.
Spalony.
No, gdzie my tu teraz tutaj piźniemy? Tak jest, zgranie tutaj.
Remi. Znakomita sytuacja. Strzela!
A, Diego Costa.
Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Dobra, jeszcze rożny.
Sędzia pokazuje rzut rożny.
Nie będę grał na czas, bo nie jestem frajerem. Tu niestety muszę zmienić, bo ten nie ma wcale takich dobrych rzutek, jak się wydaje, że niby najlepsze ma. Oscar ma zajebiste.
Gary Cahill jakimś cudem broni.
Tak jest! Pięknie.
Nie wiem jak ty, ale jestem w szoku.
Znakomicie w tempo. Dobrze się pokazał. No, będzie Aj, jaka bramka!
Tak jest! Pięknie strzela. Znowu Costa. Chociaż mogłem tamtym zawodnikiem strzelać, ale chciałem, żeby ktoś inny też strzelił, sobie podać.
W tej sytuacji jedyne co mu pozostaje, to modlić się o szybki koniec meczu.
A to... O, ma, pięto mu podał.
Albo w tym czasie pójść do kina.
No dobrze, obejrzymy tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Cahill mógł mieć gola. Ale ładnie do Costy podał.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Jesus Navas. Remi. Szaleńczo atakuje obrońcę.
Za co z nimi robi?
Jest szansa!
O kurde!
No tak!
No tutaj to trochę strzał mu nie wyszedł.
Żenada, naprawdę żenujące uderzenie.
A teraz Sanchez. Idealnie. Tam, gdzie miała trafić. Czy to uderzenie?
No tu będzie gol. O, tak czułem.
Ależ piękna bramka.
Dobra, cztery dwa, no. Nie ma co płakać, tu też Costa strzela. U mnie chyba trzy razy, dwa razy na pewno.
Remi.
Dobra, cztery dwa. Nie ma co płakać. Tu nie dam.
Interwencja i decyzja sędziego.
Co?
Czekamy.
No chyba z żarty sobie robi. Aha, dla mnie. Już myślałem, że dla niego.
Diego Costa. Próbował piętą, ale rywal wychwycił.
No za lekko trochę.
Zabaleta. Di Maria.
O, ale idzie.
Jest zawodnik na czystej pozycji. Wychodzi na czystą pozycję.
Idzie po hat-tricka?
Oddaje strzał. Broni, ale Diego Costa.
O kurde, ale przewrotkę wywalił.
Ale jest pewnym punktem drużyny. Kolejny raz broni. Złapał piłkę. Dobre przejęcie podania w środku pola.
Ech, za lekko.
Five minutes of added time.
Diego Costa. Sanchez. Alexis Sanchez.
Co tam się odpierdala? Dobrze.
Odzyskali piłkę w środku pola. Di Maria. Faul rzut wolny.
No Boże, jeszcze faul.
Jak to wykorzystają?
Kurde, mogłem tam podać. Nie poczekaj, chciałem Diego Costą wykończyć. No ja chciałem, żeby jeszcze jedną miał. Dobra, on tu i tak gola nie strzeli.
Brawa teraz dla obrońców. Świetnie wyskoczyli w górę. Ładny atak skrzydłem. No i może dośrodkowywać.
Co tu się odjebało?
Szansa! Pięknie, niesilny strzał, ale broni.
Wow! Czech!
Przy tym rzucie rożnym nawet bramkarz chce wesprzeć swój zespół.
Pięknie. O! To jeszcze będzie szansa na gola.
Zawędrował na pole karne rywali. Ramirez. Precyzyjne dogranie głową.
No i to by było no na tyle.
I koniec meczu. Kibice powoli zaczynają opuszczać stadion.
Więc dziękuję bardzo i łapki w górę poproszę,
To our stadium, thanks for coming.
jeżeli wam się podobał ten mecz.
Ten wynik oznacza jedno, Włodek.
No i mam mistrzostwo pierwszej ligi.
Że będą długo balować dziś wieczorem.
Tyle. Tyle na dzisiaj, no dziękuję bardzo. No, Costa jednak hat-tricka strzelił. Czyli się nie myliłem. Ale jeszcze sprawdzę. Tak jest, hat-trick. Asysta Cahill, jedna. Jedna bramka Loi Remi.
No i pięknie. Statystyki po mojej stronie. Pięknie. osiem zwycięstw. Elegancko. Więc dziękuję wam bardzo. Na razie trzymajcie się. Do następnego odcinka. Na razie.